Cześć, Lotta z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z The Sims 3 Zwierzaki. Tak, zwierzaki. <laughs> Słuchajcie, siku i szam. Mamy już 6000 punktów, więc coraz bliżej, coraz lepiej. Ale nadal. Czy tutaj jest za mało ładnie? Być może. Czy mogę to naprawić? Być może. Czy zrobię to obrazami? Być może. W sumie nigdy nie zwracałam większej uwagi na to, ile obrazów mam w mieszkaniu, bo wiecie, obrazów i tak nie widać. A zawsze dają jakiś tam ten. Dobrze, możemy też dać taki jakiś tutaj dywan. No powiem wam, wybór dywanów w Simsach trójce to jest, no, niewiele. <laughs> Jakiś jaśniejszy poproszę. W sumie może być taki niebieski przed niebieskim. Czym jeszcze tutaj możemy ozdobić? Możemy dać trochę roślin. Trochę, jedną. <laughs> Dobrze, tutaj możemy dać. Wejdźmy może po prostu w dekorację. Lustro. Nie, lustro nie. Lustro możemy dać tutaj nad tym, bo nie mamy. Obrazy, zasłony, dywany, ozdoby, rzeźby. O! Właśnie, bo ja tutaj nie mam żadnej, tutaj nie posiadam rzeczy pod telewizorem. Okej. Możemy tutaj jakąś rzeźbę sobie. Jezu, nie aż taką wielką. Małą. <laughs> Potrzebuję małą. Co to jest? Ej, potrzebuję jakąś naprawdę małą, ładną rzeźbę. Dobra, może być. Serio. A różne? O, różne. Jakieś tu pierdołki. Możemy postawić, ale... A, może być. Dobra, i tutaj mamy jeszcze sporo miejsca. Nie. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Zegar. Szafka, narzędzia. Pamiątka z wojny. <laughs> T-Rex. Dobra. W sumie dlaczego nie rybki?
Mogą być i rybki. Uzupełnij. Kup meduzę. Powinno wskoczyć, że jest ładniej. O, dobra, wskoczyło. Najedzona, najedzona, chodź. Kupimy meduzę. Uzupełnij, kup złotą rybkę. I kup szprotki.
Tubal, Dumpty Noodle.
Mogę jeszcze jedną meduzę? Nie. Dobra, to jest wszystko. Przebierz się w normalny strój. Zmień strój na co dzień. Nie wiem dlaczego na kąpielowe. Czy można pływać w tym? Nie, nie można tylko wędkować. Ok. Co dzisiaj? Potrzebujemy wbić wyższy poziom z kotem.
Dougal Sabi.
Nie masz co? Tutaj masz jedzenie. Chodź tutaj. Musimy się bardziej zaprzyjaźnić z naszą kocicą. Uczucia przytul. Niech tylko skończy jeść. No. Jezu, kocie, ile możesz jeść? Starczy może tego jedzenia, bo będziesz gruby. A kontaktów i tak potrzebujemy z River. Znaczy w sumie to River potrzebuje kontaktu.
Zarba. Zarba Quivda.
No jak ślicznie.
Nujiba. Edujiba.
Uczucia gładź. Uczucia mów.
Artabuva. Ah. Plicano.
Tak, wiem, że jest przyjaciółką, ale potrzebujemy więcej. Baw się.
Go Bobby. Voila. Jomade.
Uczucia, daję obwąchać dłoń. Może z 2 razy.
Tem. Tem. Oh, blues.
Okej.
Dem. Gagi.
Uczucia, gładź, gładź, gładź.
Oboka. Soul, Nimiko.
Gładź to mi się kojarzy z gładzią, którą się kładzie na ścianę. O! Świetnie, ale to i tak więcej potrzebujemy, żeby nam to zaraz nie zniknęło.
Oh. Oh. Arza.
I może na całusie zrobimy miniaturkę do tego odcinka.
Oh.
Dlaczego nie?
Oh.
A szczotkowanie to jest takie proste. A całus to jednak całus.
Mm-hmm. Uva.
Prawda? Prawda. Dobra, a jak tam konik? Konik ma się dobrze. Piesek. Nie podążaj, tylko idź zjedz coś.
No, miał.
Bird.
Aha, dobra. Bo nie widziałam jeszcze tej interakcji. O, jakie... Akurat żyrandol. No, jakie piękne.
Oh. <laughs> Oh, what
<laughs> Jak słodko. Zabawa. Ścigaj, nie uczucia. Daj przysmak, nie opieka. Dobra, szczotkuj, to ją postawi na ziemi chociaż. I zabawa... Nie, nie ścigaj. Po prostu się pobawmy. Albo wzmocnienie pochwal za to, że jest schludna. O! Dobrze. Czyli tutaj mamy drugą przyjaciółkę. No i Harry pozostaje jako trzeci obłąkany. Opieka. Czyść kopyta, szczotkuj, przytul,
Oh. Circle Demavi.
pęcherz. No to sobie poradzi zaraz. Tutaj też sobie poradzi. No i tutaj potrzebujemy dużo punkciorów. Uczucia, poklep po grzbiecie. Mhm. Musi podejść.
Hmm.
A tam nie było jeszcze szczotkuj? Przy okazji?
Nibble Shomza.
Skóra węża. No dobrze, River złapała skórę węża, która i tak jest nic nie warta, więc <clears throat> trudno. Uczucia, daj przysmak. Czy wy robicie jakieś interakcje, czy wam się tylko tak wydaje?
Gosh, Furniture. Rebel. Rebel.
No i dosiądziemy konika. Co tam konik potrzebuje? Pewnie jakieś ćwiczenia właśnie.
Bebeka. Jelly Yignor. Awesome.
Dosiądziesz tak bez niczego, czy... Jakie to jest wkurzające, że ten koń musi stać pod dobrą tą, to jest po prostu dobrze. Wybierz się na przejażdżkę. Galopem.
What?
Właśnie to robimy, no ale trudno. I tak musimy podbić punkciory właśnie. Czwarty poziom. Galopuje szybciej niż kiedykolwiek. O! No i super. Są najlepszymi przyjaciółmi. No to ładnie. To nam ładnie wyszło. Co to było? Oglądać szopa. Poprawić jeździectwo. Jak tam nasz poziom jeździectwa? No zaraz będzie kolejny. Piąteczka. Ekstra. I wygrać wyścig. No myślę, że możemy się skusić na jakiś wyścig. Jak to wygląda? Teraz mamy wyścig jakiś. Wyścig dla początkujących. Daleko nie jesteśmy, możemy lecieć.
Może się uda. Może zdążymy. Chociaż już zaczynam wątpić, ale... Poprawić jeździectwo. Tak, możemy to zrobić. Dobra, spokojne tempo. Ryzyko. Spokojne tempo. Idź na całość. Ryzyko, spokojne tempo. Coś walnęło. Ryzyko. Spokojne. I do końca idź na całość. Ach, kurde, było blisko. Było blisko. Niestety. Dobrze, wróćmy do domciu. No, szybciutko. Dobrze, że daleko nie jest. Dlatego też właśnie wzięłam tę chałupkę, bo jest blisko, blisko do tego wszystkiego. Dobrze. Zejdź z konia. Możesz po prostu zejść z konia sama? Nie. Dopełnimy miskę. Tam niewiele zostało. Siku. Weź kąpiel. No jeżeli teraz się pojawiły... Nie, jeszcze nie. Ale się zdenerwuję, bo potrzebuję iść spać. <laughs> Czyli musimy troszeczkę teraz zmienić rytm życia. Bo to nam się nigdy nie uda. 22. Pusto. Nie ma ich. O, świetnie. Jedz resztki. Albo dobra, jedz resztki, jutro pogotujemy troszeczkę więcej. O, <laughs> obczajcie to, <laughs> jak to wygląda. Nie no, ekstra. Pięknie. Naprawdę pięknie. <laughs> Simy są tak zajebiście zbagowane, że masakra. Dobra, już? Zjadłaś? No to spać. Psa powaliło. Biegaj w koło. Mhm. Jesteś brudny. Trzeba będzie go wykąpać. I kota też wykąpiemy jutro. A ty sobie po prostu śpisz. Świetnie. Jeszcze tylko zerknę. Ale nie ma. Dobra. No dobrze. To najpierw wyczyścimy River. W takim razie, skoro tamten Flora śpi, to River pierwsza. Oczywiście Flora zaiszczała się tutaj. Nie chciałam już budzić Lili, żeby...
Ale w sumie chyba nie potrzebuję jej kąpać. Chyba to nie pyknie.
Sarbawasa.
A może jednak? Patrzcie, udało nam się kota wykąpać. Nie no, ekstra.
Oh. Harp Harsha.
No piękna jesteś teraz, Rifcia.
Elegos.
Piękna. To teraz wykąpiemy Florę. Zostaw już ją. Tak, czyść się. Po kąpieli musisz się czyścić. Nie oglądaj, tylko nakarm, to po pierwsze. Jesteś podrapana przez nią, no trudno. Wykąp zwierzaka Flora. Flora, wstajemy. Flora, nie śpimy, bo czas cię wykąpać. Nie. Wykąp Florę. Bo strasznie śmierdzi. Ale to bardzo strasznie.
Glabo.
Gdzie ty masz tutaj? Nie masz brudu. Nie wiem, dlaczego tak wygląda. Znaczy, niszczenie. Dobrze. Jeżeli niszczenie, to jedz z miski i pożuj sobie. Co mi tutaj przyszło?
Hmm.
Dobra, to tylko SMS, trudno.
Mm-hmm. Oh.
Będziesz, Florcia, piękna. No. Idź sobie w szami to. Dobrze, Harry. Opieka, czyść kopyta, szczotkuj. Chodź, wyszczotkujemy cię. Jak tutaj pracować? Jak tu pracować? Pęcherz.
Mm-hmm.
A, jeszcze nie potrzebujesz siku, okej.
Sha?
Ale ćwiczenia by się przydały, pragnienie by się przydało. Dobrze, to jak wyczyścimy. Pij. Jedz nie. Ale zaraz coś tam zrobimy. Okej, 10 tysięcy. Słuchajcie, mamy 10 tysięcy. Chodź siku zrób. Zjedz sobie suróweczkę.
Nugal Church Narsa.
Czy ty możesz już... Nie, musisz dokończyć to żucie. Weź zabawkę. O, weź, właśnie, przecież możesz wziąć sobie zabawkę, w czym jest problem? Daj obwąchać dłoń. <laughs> Dobra, wykąpać się to może wykąpiemy się wieczorem. Chodź, dosiądziemy konika. Pisk, pisk, tak wiem. Pisk, pisk. I poćwiczymy sobie może takie rzeczy. Trening podstawowy wystarczy w zupełności.
Pęcherz zaraz się zsika. Albo zesra, to będzie piękne. Dobra. Zejdź z konia. Koń się sam rozebrał. Ekstra. To weź kąpiel. I daj Boże, dzisiaj wieczorem powinien się pojawić jakiś jednorożec. Bo mamy po prostu zrobione wszystko. Tu mamy przyjaciela, tu mamy przyjaciela. Z Rifcią musimy się bardziej zaprzyjaźnić. Ale to jak się wykąpiemy. Okej. Ty wstań. Nie miał. Tylko przytul. Szczotkuj. Tam się jakieś dziwne rzeczy dzieją.
Oh. Zelda.
No, odłóż kota.
Take you are.
Wzmocnienie, zgań za to, że jest hałaśliwe. Nie, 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 nie. Za to sikanie chciałabym ją zganić, ale nie mam jak. Bo nie mam takiej interakcji.
<laughs>
Uczucia. Gładź.
Uva.
Mów.
Mmm.
Ile mamy tych punktów? 11 tysięcy.
Oh, gosh.
Nadal trochę za mało. Zabawa, baw się.
Ah. Flick up Charba.
I szczotkuj.
Endo.
Nie, ja nic nie potrzebuję. Za to to nas tutaj wkurza. A nie! To nam się zmywarka popsuła, widzisz? To różnica.
Tam.
To różnica.
Alagash.
To wezwiemy hydraulika i wytrzemy kałużę.
Uva.
Pisk. <laughs> Pisk, pisk. Dobra. Naprawdę się lubią, no cieszę się.
Winna. Ooh, Zepti. Zepti Gavab.
Daj Boże, że przyjedzie za godzinę. Opieka szczotkuj.
Oh. Huh. Oh.
Chociaż może siku i idź spać. Chociaż nie, nie idź spać. Chociaż możesz się zdrzemnąć. Bo miałam nagotować ich i pies z tego wyszedł. Dobra. Nie, bo jest dopiero 19, to za wcześnie.
Za wcześnie. A daj Boże, bo jest czwartek, wieczór, może się pojawi w końcu jakiś. Bo wiesz co, po prostu idź spać. A jak będzie jakiś ten, to ja ją po prostu obudzę i tyle. To ja idę teraz chillować na miejsce. Gdzie to jest? Czy to jest tutaj? Jeżeli się pojawi jakiś jednorożec, to ją obudzę, jeżeli nie, no to widzimy się rano. Niestety nie było żadnego jednorożca, nic się nie pojawiło.
Oh,
Więc walczymy, słuchajcie, dalej. Walczymy dalej. Jedz resztki surówka. Musimy troszeczkę tutaj podgotować rzeczy, bo już mi się ta surówka pewnie kończy. A fajnie by było mieć chociaż dwa dania posprzątaj. Podaj śniadanie gofry może być. Żebym miała coś w tej lodówce cały czas. Nie wiem, co tam będzie mogła ugotować na drugim poziomie, zaraz zobaczymy. Ale prócz gofrów zrobimy coś jeszcze. Od kiedy gofry się robi w piekarniku? Ja robię w gofrownicy. O, a to się właśnie akurat zepsuło. Nie no, to idealnie trafiliśmy. I co tutaj jeszcze możemy zrobić? Naleśniki. O, naleśniki też ostatnio jadłam. Jezu, kto dzwoni? Dlaczego to do ciebie dzwoni, skoro ty nikogo nie znasz? Posiłek do restauracji.
Glaby Glen?
Dobra, zaniesiemy naleśniki.
So, Misha Flavi, Kuzlev.
Jeżeli taka jest wola, możemy spróbować. Nie wiem, czy to coś da, ale spoko. No ładne naleśniki. Dobrze. To idź zanieś i jak wrócimy, to się ogarniemy. Co ty tam? Wstałeś? Chodź, podejdź tutaj. Siusiaj. Ćwiczenia możesz sam sobie zrobić tutaj wokół na przykład. A, przez płoty możesz sobie skakać. Co ty na to? Nie, nie będziesz skakać przez płoty. A przez to? Świetnie. Kontakty to później się przejedziemy. U ciebie jest spoko, u ciebie też jest spoko. Tylko ty mogłabyś tutaj przyjść, Floro, bawić się trochę na dworze, a nie tylko w tym domu. Dobrze, dostaniemy stówka. Może być. Ćwiczyć nie, ogrodnictwo to nie ta seria. Taksóweczką wracamy do domciu, bo nie mamy swego autka.
Okej. Chyba bardzo jej się chce siku. Znaczy nie chce jej się siku, bądźmy szczerzy, ale... Z kim nam spadło? O, z nikim nam nie spadło. Ile mamy punktów? 12 tysięcy. Nadal mało, słuchajcie, nadal mało. Potrzebuję... Podaj lunch. O, zapiekankę. Dobra, machniemy zapiekaneczkę. Nauczyć się nowego przepisu na pewno. To nie ta seria, moi drodzy. To nie ta seria. W sumie wiecie co? Teraz jak sobie gram w tą trójkę. I kiedyś jak trójka wyszła, ja grałam cały czas w dwójkę, bo trójki nie miałam. Teraz w sumie żałuję, że tej trójki nie miałam. Jest całkiem fajna. Nawet teraz lepiej się bawię w trójce niż w czwórce, ale to ze względu na to, że w czwórce mam wszystkie dodatki ograne. Tutaj nie, tutaj mam jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć dodatków do zrobienia. A teraz w czwórce ma wyjść nowy dodatek, więc będziemy musieli na chwilę odpuścić trójkę i wrócić do czwórki na ten dodatek, żeby go ograć. Także taka sytuacja. Dobrze, głodek. Może sobie zjeść w sumie kawałek zapiekanki. I teraz tak, potrzebujemy zabawy, powiadasz. A tego nie trzeba czyścić? Nie. No jak miło. No. Piesek warczy, no bardzo nieładnie. Zmieni na romantyczne randki. I szybciej punkciorki lecą ekstra. Wanna. Masz przecież wannę. Zjeżdżalnia wodna. Na co ci zjeżdżalnia wodna? Dobrze. To posprzątaj. Przyjazne. Opieka. Wyszotkujmy pieska. I właśnie nic nie robiliśmy z psem, z koniem. Więc opieka czyść kopyta, opieka szczotkuj.
Lar.
Psiaka nie trzeba, psiak jest ogarnięty. Nasz tutaj konik naprawdę potrzebuje kontaktu. Jakiegokolwiek. Tylko 5 razy musi podejść, żeby zrobić jakąkolwiek interakcję, ale dobrze. Poklep, daj przysmak, gładź. Powinno styknąć na kontakt?
Stars Noga Demoga. Wada.
No, powinno styknąć.
Yarg.
Dobra. Teraz chodź na siku i chodź na spać.
Ruby.
No i ja znowu się tam przychilluję na tych jeziorkach, więc zobaczymy rano. Znaczy rano. Ja sobie tutaj przychilluję do jakiejś, nie wiem, drugiej w nocy i dam wam znać, czy coś się dzieje, czy nie. Dobra, jakby coś się miało pojawić, to by się pojawiło. Niestety nic się nie pojawiło, także na dzisiaj będzie to tyle. <laughs> Trzymajcie się. Do następnego odcinka i cześć.